Cześć, witam ponownie Ciebie na moim kolejnym odcinku, na moim kanale YouTube'owym odnośnie napraw sprzętu A G D. Dzisiaj chciałem poruszyć temat czegoś takiego, jak obecnie jest modne w tych nowych pralkach, czyli wirowanie tysiąc czterysta obrotów. Z pozycji serwisowej, jak obserwuję sytuację, to chciałbym poradzić kilka bardzo fajnych rzeczy. Wiem, że niektórzy uwielbiają, jak na przykład się włączy najwyższe obroty i pranie właściwie wychodzi już suche, totalnie suche. Natomiast moja propozycja jest taka. tysiąc czterysta obrotów jest dobre wtedy, kiedy na przykład e, i skutkuje, kiedy na przykład Twoja pralka jest w pełni sprawna i ma w pełni funkcjonalne coś takiego jak a, wagowanie, czyli po prostu niezależnie od tego, ile masz kilogramów wsadu, to zawsze ona sobie w bębnie równomiernie rozłoży podczas rozpoczęcia wirowania ubrania naokoło i dzięki temu, jak bęben wiruje, to z każdej strony jest tyle samo kilogramów i nie ma czegoś takiego, że nagle dostaniemy mimośród, czyli kołysanie na boki. Im większy problem, ta prędkość i większy ciężar, to kołysanie większe, energiczniejsze, trzęsienie się większe, co ma wpływ, niemały wpływ na szybsze zużycie się amortyzatorów i samych łożysk. Więc jeżeli ktoś chce używać tego wirowania tysiąc czterysta, to niech weźmie pod uwagę to, że ja polecam osobiście, żeby to wirowanie tysiąc czterysta używać tylko i wyłącznie w momencie, kiedy macie do prania rzeczy lżejsze. Nie wiem, skarpetki, majtki, bielizna, ogólnie bluza, bluzka, jakaś tam koszula do pracy, takie rzeczy lżejsze, które z natury rzeczy nie mają takiej nasiąkliwości wodą, a jak się ją odsączy, to są lżejsze od razu. Natomiast jeżeli chcecie prać a, ręczniki, które są z natury rzeczy przeznaczone do wciągania wilgoci z naszego ludzkiego ciała, czy pościel ciężką, to proponuję nie mordować tej pralki obrotami tysiąc czterysta, mimo tego, że ona je ma. Bo gdyby Wam siadło wirowe ten wagowanie, zaczęło szwankować, to jeżeli ona se źle ułoży naokoło tą, te ręczniki czy tą pościel, a wejdzie na tysiąc czterysta i będzie mimośród, to normalnie wybuchnie Wam w końcu ta pralka, bo nie wytrzyma takich uderzeń po prostu i tyle. A amortyzatory się w końcu szybko zużyją i łożyska tym bardziej. Dlatego jeżeli macie w pralce tysiąc czterysta, to jest bardzo obecnie modne, to starajcie się No wiem, można się na chwilę nacieszyć tym. O, mam fajny bajer, tam sobie wrzucę pranie, wyciągnę, jest właściwie już suche, tak? <laughs> No ekstra. Tylko że jeżeli by był problem z tym układaniem ładnie naokoło z czasem, to z czasem ten problem może przełożyć się na to, że siądą wam łożyska, siądą wam amortyzatory. A w najgorszym przypadku zacznie się tłuc ta pralka tak niemiłosiernie, że po prostu no, będzie szwankowała coraz bardziej. Także naprawdę, chcesz używać tysiąc czterysta obrotów, to używaj tylko i wyłącznie wtedy, kiedy masz pranie, załóżmy, nie wiem, bielizny, koszul, codzienne przepierki, lekkie rzeczy, które nie są tak nasiąkliwe, a które trzeba odświeżyć, a nie naprać na dziewięćdziesiąt stopni. Natomiast jeżeli chcesz zrobić pranie czegoś cięższego, ręczniki, pościel, czy coś, co jest naprawdę grube i bardzo nasiąkliwe, to kiedy pralka odda wodę i wejdzie na wirowanie, to ona odda wodę tylko która jest w pralce, ale nie usunie od razu tej wody, to jak z koszul, czy ze skarpetek, czy z majtek, które są w tym ręczniku, czy w pościeli. Tylko dopiero podczas wirowania ona będzie wyciskana. A to znaczy, że z początku wirowanie będzie bardzo mocne. Także tyle, co chciałem powiedzieć. Jeżeli się Wam spodobał ten artykuł, to co powiedziałem, to nagranie, to zapraszam do subskrypcji naszego kanału, który znajduje się subskrybuj na dole po prawej stronie artykułu, nagrania, przycisk biało-czerwony, taki mniejszy. I też zapraszam, jeżeli ktoś jest z Krakowa, jest zainteresowany z naszymi usługami, chciałby po prostu skorzystać z usług, zapraszam do zapoznania się z naszymi stronami internetowymi, do których link znajduje się tam na dole w opisie. Dzięki wielkie, trzymajcie się, trzymaj się i życzę dobrego dnia i zapraszam do następnego odcinka. Cześć, hej, hej!